Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim odcinku, z tej strony Lordoxpsm. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować questa u Salome. Więc idziemy do Salome i zaczynamy u niej questa. Który to dialog? Zadania natychmiast się podejmuje, no i co, rozpoczęto quest. Znajdź składniki mikstury i wróć do Salome. Tymi składnikami są chyba rośliny. I tutaj pisze kwiat gargulca, liść byterii i gałąź rosum. Ja, słuchajcie, te mm, rośliny spróbuję kupić na aukcji. Nie chce mi się po prostu. A jeśli nie, no to będę musiał zatrzymać, ale zaraz wam powiem, yy, gdzie możecie lokalizację różnych roślinek znaleźć. Yy, I jeszcze ja powiem wam, gdzie możecie takie coś znaleźć. Yy, Więc będzie neutralne i to miało być reosum. Nie, może źle. G, A, L, O, G. No. R, O, S na przykład. No nie ma. E, liść. O, jest. Liść baterii jest tutaj za trzydzieści dziewięć. No nic, ja sobie pozwolę kupić. E, jeszcze był, był kwiat gargulca. Kwiat. O, jest. Ślicznie. A więc ja kupiłem na aukcji dwie roślinki, a trzecią roślinkę będę musiał niestety znaleźć. Ja tutaj będę musiał niestety mm, się zatrzymać, zrobić krótką przerwę i po tej przerwie wrócę. A, no i jeszcze wracając do wcześniejszej rozmowy, tak jak powiedziałem wam, podam wam linka w opisie. Jak już y, nagram filmik, to będzie wszystko w opisie, w komentarzu, tam wszystko znajdziecie. Będzie link, opis. A ode mnie to już mówię, że kwiat gargulca bardzo łatwo można znaleźć w Bramie Północy. Liść baterii można znaleźć przy przełęczy dwóch koron. A kwiat, znaczy gałąź rosum bodajże można znaleźć w zniszczonym opactwie. Dobra, to ja tutaj zakończam, no i zaraz się widzimy po krótkiej przerwie.
No, już po krótkiej przerwie znów wracamy do dalszego questa. Psia kość. Przyniosły wszystkie składniki. Nie przyniosły wszystkie składniki. Aha. Czyli musimy po przepis ruszać yy, do Grambera. On się mieści w starych ruinach. Przepraszam was za lagi, ale już jednak chyba nic nie zrobię. Nie wygram z tym. Dobra. Jest Graber. Panie, nie wściekaj się. Tak. Nie. I co teraz? Aha. No i z tym kłem musimy iść do, do Werbin. Mm. No ja tam niestety będę musiał pójść piechotą. Yy. No tak, piechotą. A niestety będę musiał zrobić kolejną krótką przerwę. Widzimy się w Werbin. Witam Was po drugiej przerwie mojej i dalej kończymy questa. Ok, wchodzimy do Barnesa. Yy, teraz z nim rozmawiamy. Barnes. No i co? Dajemy mu zawsze więcej, czyli sześćset złotych monet. No i dostajemy naszyjnik. Yy, I teraz powiem tak. Yy, gałąź Rosum w zniszczonym opactwie znalazłem, tak jak powiedziałem, że w zniszczonym opactwie gałąź Rosum można znaleźć kwiat gargulca w bramie północy, a liść baterii w przełęczy Corum. Co chodzi o kieł, można go wylotać z szarych wilków. Najwięcej szarych wilków jest w starych ruinach koło Tornek. To jest mapka, o tutaj pokażę. O tutaj. To jest tylko, wystarczy, że się zejdzie w dół sami i są stare ruiny, tam są wilki. Ale przejdźmy dalej do questa. Wróć z naszyjnikiem do Grambera. No i właśnie ten Gramber. Chciałem wam powiedzieć, że on jest właśnie w starych ruinach. I właśnie tutaj się znajduje najwięcej wilków szarych. W ogóle na całej mapie, o właśnie, o, z nich wylatuje kieł. W ogóle na całej mapce jest chyba ich najwięcej. Znaczy mapce, na całym świecie Margonem jest ich tutaj najwięcej. No i co? Nie otrzymaliśmy Mm, pierwszą połowę przepisu. Żeby otrzymać drugą, spróbuj odzyskać od braci Dak drugą połowę przepisu. A więc kamień księżycowy mi chodzi. Od razu mówię, żeby wam było szybciej, bo już robiłem tego questa i akurat jego pamiętam. Eee, idźcie pierw do groty po kamień. Ja zaprowadzę was tam, bo jest to po drodze. Eee, ja na tym nie stracę, wy na tym nie stracicie. A co większe zyskacie. Więc idziemy tam. Dobra. E, jaskinia jest tutaj, tak. Spustoszona jaskinia. I właśnie tam się znajduje kamień księżycowy. Trochę się tutaj zmieniło. Zmieniła ta mapka. E, kiedyś jeszcze inaczej się szło. No ale cóż. Zmieniono to zmieniono. Nic na to nie poradzimy. Dobra. E, I kamień księżycowy powinien, słuchajcie, być tutaj. No ale go nie ma. Więc jeśli go nie ma, no to czekamy. Ja zrobię kolejną przerwę i powrócę do was znowu. A więc widzimy się po krótkiej przerwie.
Witam Was po trochę dłuższej przerwie. No i co? I mieliśmy znaleźć kamień księżycowy, więc zabieramy ten kamień księżycowy. Idziemy teraz do braci. Bracia chyba są w... W, w, w... Przełęczu Łotrzyków albo Dolina Rozbójników. No nie wiem, zobaczymy. <clears throat> Które z tych respów? Już nie pamiętam dokładnie, które. Czy Dolina Rozbójników, czy Przełęcz Łotrzyków? Łotrzyków. Dowiemy się. No już jednak nie będę już zatrzymywał, już pójdę tam z wami. Zobaczymy, jak tam dojść do tych braci. No bo co, znowu będę robił przerwę? To już się nie opłaca, już chcę do końca dociągnąć ten filmik. <clears throat> No i on, tak, to chyba będzie tutaj. Oni się znajdują chyba tutaj po lewej stronie, na, gdzieś tutaj, w rogu, gdzieś tu po lewej stronie. Dolny róg, po lewej stronie. Gdzieś tutaj. O, właśnie są. Gustaw Dak i... I, i, i... Mm, Neil Dak. Neil Dak. Dobra. Idziemy do nich.
Musimy zabić pieski. No nic. Weźmiemy sobie kły. Psa. Idziemy. Dobra. Dlaczego mówiłem, żeby wziąć kamień? Bo jeśli byśmy nie posiadali tego kamienia, no to byśmy musieli się znowu tam wracać. A tak po drodze bierzecie sobie kamień i już nie musicie wracać, tylko od razu wam dadzą. No i tak, i on chce właśnie tego kamienia. I co pisze? Odnajdź kamień księżycowy i podaruj go braciom Daak, aby odzyskać od nich drugą połowę przepisu. No i właśnie ten kamień, jak mówię, był w jaskini spustoszonej w Orlagrani, tak byście się musieli wracać, a tak już mamy po drodze. No i co? Że mamy już go i dają nam drugą część e, przepisu. No i teraz wróć do Salome z obiema częściami przepisu. E, no i teraz ja bym się dednął. Lepiej na chule pójść. To padnę sobie, bo nie chce mi się już tam iść. E, więc pójdę na chule. <clears throat> Dobra. Zaraz dojdziemy. Jest wioska Kuli. No i dobra, jest jakiś, ale nie wiem czy ten... No. Ten nas ubił. Okej. I czekamy piętnaście sekund. Dobra. Zrespimy się w Eder. No to z Eder się przeteleportujemy do Tornek. Dobra. Zrespiliśmy się. No i teraz do... Ej, no nie chodź mi sam. Dobra. No i teraz do Tornek. Okej. No i teraz do Salome. I to teraz. Szukaj zielarza Kowalina, dostarcz mu składniki do mikstury usypiającej i odbierz od niego miksturę. A więc lecimy do ko, do Kowalina. Lekarz Kowalin. On jest w Uroczysku. Chyba na innych filmikach już u niego tam byłem. Ale już nie pamiętam. Chyba tak. No ale co? Ja zatrzymam tutaj filmik i jak będę już u Kowalina, to powrócę.
Witam już Was po kolejnej niestety przerwie. No dobra, jest Coverin. No i to musimy mu skórę tygrysa przynieść. Ja oczywiście skórę <clears throat> białego tygrysa zakupiłem na aukcji, ale jeśli chcecie normalną skórę tygrysa, można też wylotać z tygrysa. On jest w Tornek w jaskini, po lewej stronie jest jaskinia i on jest na samym końcu jaskiń. Lub pójść do osady Zulusów i tam też jest parę tygrysów. Oczywiście ja tak wam mm, proponuję, a jakby tam chcecie, no to już wasz wybór. No i co? Ta skóra nie będzie pasować? Aha, słuchajcie. Ym, pomyliłem się, ta skóra nie będzie pasować. A więc co, muszę iść po inną skórę. No dobra, no to co, niestety znowu będę musiał mm, zrobić przerwę. No cóż, no dobra, no to się widzimy po przerwie. Witam was po kolejnej niestety przerwie. No i co? I zaczynamy dalej kończyć questa u Salome. No i co? <coughs> Mikstura yy, przybiegła do, dobrze z planem. Zrobił ją nam yy, mikstura usypiająca. No i teraz, kochani, musimy zanieść, zanieść miksturę usypiającą do salonu. Yy, no więc idziemy do Tornek. No już nie będę yy, zatrzymywał i przerw robił, bo i tak już jest ich za dużo, więc po prostu będę szedł już tam. A, i słuchajcie, kochani, yy, to miała być skóra czarnego niedźwiedzia. Ja myślałem, źle spojrzałem na dialog, ja myślałem, że to ma być skóra z tygrysa. A to okazało się, że miała być skóra z niedźwiedzia czarnego. Więc y, niedźwiedź czarny respi się w zniszczonym opactwie. Jest dwóch w grupie na górze, jest jeden y, sam y, na dole. W zniszczonym opactwie oczywiście. Y, z nich można zdobyć to. Dobra. Y, I teraz do Karkachan. Nie, Tornek. I znikła mi skóra z tygrysa. Być może, że z tygrysa ta brązowa, oczywiście mówię o tej brązowej, była potrzebna, bo ona była tu i znikła, więc chyba też trzeba właśnie z tygrysa. A chyba o tym zauważyłem, o tej skórze czarnego niedźwiedzia. No nic. Trudno. Idzie do, idziemy do salonu.
No jest Salome. No i co? Przynieść butelkę wina dla Salome. A więc yy, butelkę wina możemy kupić u e, karczmarza Werbin lub e, lub, lub, lub e, chyba jak się nie mylę, to będzie można też się kupić w Mrokładłach. Tam jest zajazd, a jak nie, to chyba Fithan zrobili. No nie wiem, kochani, muszę jeszcze przerwę zrobić kolejną, no bo już nie pamiętam, jak zdobędę wino, no to e, po prostu wezmę. No to widzimy się po kolejnej przerwie.
Witam Was już po przerwie. E, słuchajcie, dowiedziałem się, że u Cynthii można właśnie kupić wino. E, tutaj jest właśnie to wino. <clears throat> E, I ono kosztuje dwieście jeden monet. Więc jeśli ktoś nie ma teleportu na przykład do Werbin czy gdzieś, to akurat w Tornek zostało to dodane wino, bo wcześniej pamiętam nie było go, a teraz zostało dodane. No i co? Yy, teraz musimy iść do Salome. No i co? Otrzymano piętnaście i siedem k punktów doświadczenia, awansowaliśmy na dwudziesty pierwszy poziom. E, chyba tam zręczności i otrzymano nowy przedmiot. Złoty posąg uroku. E, ja sobie dodam do... Jestem łowcą, to mi zręczność jest potrzebna. No i co? No i teraz tego questa. Mm, będę nagrywał następne kolejne questy. No i co? Myślę, że wam się podobał wszystkim. Cześć. Na razie.